Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Daily CS. Dzisiaj gramy sobie znowu Counter-Strike Global Offensive na mapie Kech, sam na 4 boty tym razem, to już będzie trudne. I od razu przepraszam bardzo za to, że nie było wczoraj odcinka, ale no mały błąd wystąpił w przesłaniu, powiedzmy, ponieważ przesłał się filmik, a potem gdzieś wieczorem mniej więcej, tak późno już się zorientowałem dopiero, a żem zdech, się zorientowałem dopiero, że się nie nagrało jakieś 5 sekund tego filmiku, a powinno dużo więcej. W ogóle zobaczmy, czy teraz się nagrywa, nagrywa się. Więc bardzo za to przepraszam, no, ale mam nadzieję, że ten odcinek was zadowoli i nie będzie problemów z tym, że no tam raz nie było odcinka, nie? No bo idę z pistolem, tylko żeby mieć szmal. No na 4 boty, ostatnio było na 3, dzisiaj na 4. Zobaczymy, no powinienem wygrać, bo wygrywałem już na 5, tak sam. Więc nie powinno być jakichś większych problemów. No teraz to było... Mogłem się spodziewać, że zdechnę ze samym pistolem. Małe przemeblowanie miałem, więc trochę gorzej mi się gra, ale nie powinno być problemu tutaj. Dalej powinno się udać wygrać. Więc dobra. 2-1, no to jest nie najgorszy wynik. Oni raczej tu znowu będą. Granat? Tak szczerze, to jest moja pierwsza gra dzisiaj w cokolwiek. Widzę, więc mogę przegrać. Muszę się po prostu rozgrać. Więc trochę poprzegrywam. Może nawet całe przegram. No, mam nadzieję, że tak nie będzie, bo właśnie tak jak mówiłem, no. Na piątkę botów daję radę, więc trochę byłoby smutno, jakbym na czwórkę przegrał. Piątkę już rozwalam do dwóch, a to jest 3-1 dla nich już. Ja chyba sobie przejdę midem. Ale to będą, czy... Coś ich nie widzę. Ha, dziwne. Bo zwykle... A widzowie, ja gram jak najgorsze warzywo. Ja pierdzielę, ja rozumiem, że przerwa w graniu. To wiecie, ja rozumiem, że przerwa w graniu może trochę pogorszyć, ale bez przesady, no. Po prostu bez przesady. Ja się muszę ogarnąć, naprawdę, bo jest bardzo, bardzo źle. Nie pamiętam tak złej rundy z mojej strony. Nawet ostatnio jak na 3 grałem. I prawie przegrałem to.
Noż w dupę, no. Te boty są powalone, no widzowie. Ja przegram, ja przegram. Prawie na 100% to przegram. Bo mówię, no jednak za długa była ta przerwa. No miałem nadzieję, że tak nie będzie, ale za długa była ta przerwa, no i niestety, no nagranie nie odzwierciedli prawdziwych danych, powiedzmy, w wyniku meczu. Jeśli przewalę serio, to nagram poprawkę, widzowie, bo to jest naprawdę straszne, żebym na boty przegrywał. Nie pamiętam, kiedy sobie tak dostawałem w mordę. Aż. No właśnie, bo zwykle ich tu nie było i wtedy się wygrywało, można było zaplantować. A pewnie przyjdzie stąd, stąd i z prawej. Wywalę się. Ale jak to nie była głowa? Dobra, widzę, no nie mam szans, nie mam szans. Przewaliłem grę, koniec, koniec odcinka. Dzięki za oglądanie i pa. Nie no, żartuję, ale... O, no bo wygrałem jakimś cudem. Jakimś cudem, a to powinno być easy win, widzę. To ja powinienem mieć 5. Tyle wam powiem. Ajaj, jest lipa, jest lipa, dość spora. Naprawdę nie spodziewałem się, że taka króciutka przerwa dość w graniu, bo w sumie tylko od rana. Co już taka zmienia? Nie no, żartuję, przerwa tam pewnie nie ma większego wpływu, tylko przebudowa stanowiska i ogólnie farma. A jak widać, farma mutant. Dobra, jak dostanę tutaj flashem, jeśli są, to powinno łatwo pójść. Nie. Dobra. To są jakieś tam granaty, to niby jakieś tam większe szanse są na wygraną. Ale to dla mnie nie jest najlepiej, no. Oj.
No będę tu jak czekać. Jezus Maria, ale strzały. Widzowie, widzieliście to? Tak właśnie gra osoba, która spędziła 1000 godzin na Aimlabie. No. Na pewno tak to wygląda. Nie, naprawdę widzowie, no. Forma mutant. No to jest niemożliwe, że ja to przegrał, no widzowie. Ja to jeszcze ugram, jeszcze to ugram. No. To będzie żałosne, no, powiem szczerze. Jak przegram, to to będzie troszeczkę żałosne. Mogą tu być tak teoretycznie, ale ich tu nie ma. Znowu tu nie przyszli, no dobra. To lepiej dla mnie, widzowie. Ale te boty są naprawdę mocne, no. No, chyba tu. No. No nie wierzę w to. Nie wierzę, ile ja mu niby zadałem. 88, na pewno tak było. No już mi nie dawaj nadziei złudnej. No. I Anti-terrorist win. Ja pierdół, widzowie. Ja byłem pewien, że on już nie żyje, no. Na 100% byłem pewien. A jednak trzeba było być na 200 pewnym. Nie wiem, no ten akacz nie wydaje się być najlepszym pomysłem, tak szczerze mówiąc. Sądząc po mojej formie, chyba PM byłby już lepszy. Dobra. A może widzę. Grałem sobie w Soulsy, tak, taki typ gry. Dość ciekawy. I no troszkę się od CS-ika odbiega, jak się w to gra, widzowie. Muszę wam powiedzieć. A to nie znaczy, że na pewno przegram, ale też nie na pewno wygram. Pewnie tak samo ledwo jak poprzednio. Nie no, gdzie ta głowa twoja? O ciul. No, gdzie on był? Ja się wychyliłem za szybko po flashu, widzę. I tak sobie przewaliłem właśnie grę.
Dzięki za nadzieję. O, o! A nawet wygrałem. No ale tak szczerze, że widzę takie wygrane to jest... Ciężko to w ogóle wygrałem nazwać, nie? Bo ja powinienem ich na kile tylko robić, bez żadnej bomby. No, beznadziejne wyniki. No dobra, no. To, że nagrałem na YouTube'a, to nie znaczy, że każdy filmik, że będę nagrywać 50 razy, żeby wyłonić najlepszy filmik, gdzie mi najlepiej pójdzie. Nie, ja prawdziwość chcę pokazać, że tak powiem. Szczere filmiki, że nie zawsze idzie tak dobrze. Są dni lepsze, gorsze. No i cóż, tego się nie kontroluje. Ale dalej, warto zostawić suba. Podaję się psychicznie. A, dalej warto zostawić suba, widzowie. Na 500 subskrypcji losowanie jest, przypominam. No i porażka. Widzowie. Chociaż kije te lepsze jakkolwiek, ale... No nie, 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 zdążę na 100%. No 7-4, no dobra, widzę, no po anty powinno być troszeczkę łatwiej chyba. Chociaż no dobra, no jak zaplantuję bombę, to będzie lipa, a ja sam nie mogę bronić dwóch bombsite'ów. Się zobaczy. Może zagram jakąś śmieszną bronią potem. Tarcza balistyczna. Szczerze mówiąc, nie wydaje mi się, bym tym kiedykolwiek grał. Z tarczą balistyczną. Więc ciekawe. Dobra. Udało się zaplantować. Połowa sukcesu jest. Teraz odcinek. Ja pierdół. Dobra, stąd przyjdą albo stąd. Dobra. Nie zdążą, nie ma szans. Dobra, udało się ugrać na mózg. No ale tak no mówię, no na bombę tak średnio czuć tą wygraną.
No ale wygrana to wygrana, widzowie. Kiedyś się pokażę od lepszej strony, powiedzmy, co oczywiście nie jest najważniejsze. Bo ja tu pokazuję moje najlepsze i najgorsze mecze, chociaż najlepszych jeszcze nie pokazałem, widzowie, spokojnie. Jeszcze zobaczycie ciekawsze gry. A to raczej z normalnymi ludźmi. Będą już wtedy rundy, a nie z botami. No i zapewne z kolegami też w drużynie. Ponieważ z tego co wiem, Kotlecik chce nagrywać więcej. Kojarzycie Kotlecika YouTube? W sensie Kotlecik CS. Taki kanał na ty, widzowie. Polecam wam tam zajrzeć osobiście. Dobra, fajnie tutaj kile zrobiłem. Czuję się troszeczkę lepiej z tym już. Dalej mogę przegrać, bo to jest 1 na 1 jednak. No i nice. No i wreszcie. Wreszcie, widzowie, kile zrobiłem jakieś. Jakieś tam kile zrobiłem. No, więc lecimy, no. Za ciosem, widzowie, za ciosem lecimy. No, będę... Więc bardzo prawdopodobne, że będę nagrywać trochę więcej z Kotlecikiem CS, więc do niego też wbijajcie, chociaż z tego co wiem na razie się zastanawiam, jak miniaturkę zrobić. No ale to tam miniaturkę, wiecie, widzowie, no w sensie to jest ważne, żeby ktoś chciał to w ogóle włączyć, ale sam filmik też jest ważny, no to trzeba pamiętać. Kiedyś może będę nagrywać jakieś filmiki poradnikowe do gry. Ale to jak się pokażę trochę lepiej już w ogóle zdobędę trochę jeszcze więcej doświadczenia. Bo mimo, że mam go dość sporo, tak mam, no ze wszystkich moich kont łącznie to mam może z 3000 godzin nawet. Nie wiem dokładnie, tak szczerze mówiąc. Nie wierzę w to. Ale chyba nie zdążę plantować. No nie zdążę, raczej. Nie, na pewno. No więc jakieś tam doświadczenie mam w tej grze, widzowie. Wiem, że to nie jest 11 tysięcy, ale zawsze coś. Na tym koncie mam chyba 500 godzin. No, a jeszcze nareszcie trochę więcej.
No. Konto Faceit też musiałem nowe założyć. Niestety, więc mam jakieś chyba dwa mecze mam rozegrane na Faceitach. Widzowie, no bo wiecie, nowe konto Steam. Też nowe konto ten. I to nie dlatego, że cheatowałem. Zresztą moja gra nie wygląda, jakbym cheatował ani trochę. Jak sami widzicie. Zmieniałem konto, tylko często potem było gubienie haseł i jakieś tam tego typu sprawy, widzowie. Czy tam zapominaniem nad maila, loginu, tak dalej. No tam takie rzeczy, widzowie. Więc no, dlatego się zmieniały te konta. Troszeczkę, ale CS-ik zawsze w sercu, że tak powiem. Dobra. Ja pierdolę. O Boże, no to jest straszne. Ja rzuciłem flesza, widzicie to, widzowie? Rzuciłem flesza, nic nie widziałem, a potem po chwili byłem otoczony przez boty. Aj, przegrałem. Dobra, no widzę, ale nie jest najgorzej, 8-7. Zostały dwa mecze, więc może skończy się 9-8. No, dla mnie jakimś cudem, albo inaczej trochę. A nie, co jak ja liczę? Ja przepraszam, <laughs> widzowie. Ja 16 policzyłem, jakby było meczy. To, o Boże, to nawet jeżeli 8-8, nieważne, nie umiem liczyć, widzowie, no cóż. Dobra, jest pistoletówka. No to pewnie przegram, bo to przewaga liczebna. Jednak robi swoje. Chyba pójdę raczej tu. Tak. Tak. Dobra. Serio? Dam tak sobie rozplątować? O, w dupę. Ha, zabity. No i wreszcie jakaś forma, widzowie, to jest już coś. To ma 8-8, jest remis. Czyli jeszcze troszeczkę czasu niestety. Mi to zajmie, żeby wygrać, jeszcze muszę 8 punktów zdobyć. Ale pewnie to nie będzie 8 pod rząd. Ale dobra, no. Damy radę jakoś, widzowie. Damy radę. Dobra, idziemy na midę, bo założę się, że co najmniej jeden będzie na midzie.
Nie będzie. Czyli albo zraszowali wszyscy tu, albo drugi bombsite. Chociaż raczej by przychodzili tak tędy. No nie gadajcie mi. Nie gadajcie mi. Aż ma... No i widzowie. To jeszcze potrwa troszeczkę, ponieważ boty są szmatami. I się potrafią jakimś cudem rozstawić dobrze. O Boże, ale żem przewalił, co nie można sprzedawać. Dobra, 5-7 roll. O Boże. Lekki katarek, widzowie, no takie życie. <clears throat> 5-7, robimy 5-7, widzowie, rundę. Zobaczycie. Może się troszeczkę rozgrzać. O, gdzieś tutaj to jest dobre miejsce w sumie na czekanie. O, oczywiście. No dobra, widzowie, przegram pewnie wszystko już teraz. Bo straciłem po prostu szansę moją. No straciłem tą falę, widzowie, na której surfowałem. Niestety. Famas? Nie wiem, czy Famas taki dobry pomysł. Dobra, nie będzie Famas. Dawno nie grałem. Ale jest brudny jakiś. Dobra, chyba tu i tak jest najlepsze miejsce. No tu, żeby było jeszcze bezpiecznie. No, szybko zrykamy tutaj. Oj, oj, oj. O, no tu dwóch było, tak? No to zajebiście, widzowie. Nie wnikajcie, co za dźwięki. Ta, tam już dwójka na mnie czekała, no trochę lipa. Chyba no. No nie wiem, co mam zrobić, widzę. Chyba ich po prostu zraszuję i wszystkich zabiję. Bo już nie mam za bardzo opcji, a jest duża szansa, że to przegram. Teraz obecnie. Ja słyszałem wybuch nam idzie. No, jest nice. Ojej, oj. No to jest lipa. Oni pewnie na pewno zaplantowali.
Tutaj. Przegraliśmy, widzowie, no. No niestety, no nie dam rady, nie dam rady po prostu. Nie mam już siły na tę grę, rundę i tak dalej. Wezmę auga. Nie mam już po prostu siły, widzowie. Straciłem wszystko, no. Wszystkie umiejętności straciłem w 6 godzin. Wszyściusieńkie, no. Tak się zdarza, widzowie. Dobra, już na pewno nie są tu. No jak on tu już tak był blisko? Przecież on był 300 km ode mnie. No dobra, widzę, no to koniec. To w sumie był chyba koniec jest już, bo ja już straciłem jakiekolwiek szanse na wygraną. Więc niestety dzisiaj odcinek z porażką, ale następny odcinek będzie poprawką tego, ponieważ porażka jest tutaj, no bardzo mnie wkurwia, tak szczerze mówiąc. Ponieważ mówię, no na 5 botów jakoś łatwiej jest. No na 5 botów do 2 co mogę wygrać. Więc nie wiem, kto te boty programował. Im mniej jest botów, tym mocniejsze są, widzę. Takie jakieś wymysły. Gdzie on jest? No i co mam zrobić, jak ja cię tu słyszałem? Dobra, no muszę tu biec. No, po lewej był. No widzowie, no koniec, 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 game over. Niestety, widzowie, no przegram rundę, ale spokojnie. Obiecuję, że nagram jeszcze takie z wygranym meczem, bo mówię, bo mnie to denerwuje po prostu bardzo. Wkurwa mnie to tak naprawdę, tak jestem zły w sumie na to, że no przegrywam rundę, którą powinien wygrać do zera, nie? Bo to są 4 boty, nie 5. Serio? No skąd miałem wiedzieć, że będzie drugi? Skąd miałem wiedzieć? Koniec, koniec meczu, game over. Już nie mogę wygrać. Nie mam szans z nimi. Zagram jakąś śmieszną bronią na koniec, widzowie. Specjalnie dla was. Specjalnie dla was to robię. Bo już nic tu już nie zrobię więcej. To już jest tylko dla frajdy.
Aj, chyba zdycham. Nie, to nie jest na A, widzowie. No i tyle, tyle, widzowie. No to byłoby na tyle na dzisiaj. Niestety bałem na 4 boty. No niestety, no. Potwierdzony jest naukowo to, że w tym momencie, że 5 botów jest dużo prostsze niż 4. No niestety, widzowie, no. Taka jakaś głupia logika, muszę wam powiedzieć. Jak dla mnie trochę głupia to jest logika. Pamiętajcie o subskrypcji, bo na 500 subów robię losowanie na skina AWP Capillary w StatTraku z naklejką Fnatic 2020 RMR i Virtus Pro chyba 2023. No. Więc no niestety, no nic tutaj więcej dzisiaj nie zrobimy, lecz jutro nagram poprawkę tego odcinka, powiedzmy, gdzie wygrywam. Łapeczkę w górę też możecie zostawić, jakiś komentarz wspomagający, że tak powiem, nagrywki. Co byście chcieli tutaj zobaczyć i tak dalej. To byłoby na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie i pa pa.